Brexit z punktu widzenia konsumenta informacji jest takim tematem, takim tasiemcem, który nie kończy się. Natomiast kilka ważnych elementów miało miejsce i, i, i zdarzyło się w tym temacie. Po pierwsze wybory w Wielkiej Brytanii, gdzie partia Borisa Johnsona zdobyła zdecydowane zwycięstwo. Efekt będzie taki, że to, co zaproponował premier Johnson, wygląda na to, że dostało mandat także Brytyjczyków. To jest jeden element. Drugi jest taki, czy z ewentualnym wyjściem Wielkiej Brytanii, jak poradzą sobie z, z tym wszystkim polscy przedsiębiorcy, ale też polscy obywatele, którzy są na Wyspach. Więc jeżeli chodzi o Polaków, którzy są na Wyspach, i to widać też w rozmowach z dyplomatami brytyjskimi czy, czy innymi przedstawicielami gospodarki czy życia gospodarczego brytyjskiego. Polacy są istotnym elementem tamtejszego krajobrazu i, i, i na pewno nie będą chętnie wypychani z, z terenu Wielkiej Brytanii, kiedy Wielka Brytania nie będzie członkiem Unii Europejskiej. Pytanie, jeżeli chodzi o przedsiębiorców, czy ten okres przejściowy nie zaszkodzi naszym relacjom. Warto przypomnieć, że Wielka Brytania póki co jest trzecim największym partnerem handlowym Rzeczpospolitej, więc te relacje handlowe do tej pory były bardzo intensywne. Miejmy nadzieję, że te narzędzia, które będą zastosowane przez jeden i drugi rząd, tak naprawdę pomogą przejść przez ten okres turbulencji suchą nogą.